Witajcie. Dziś pokażę Wam, jak ugotować jajko bez pomocy nowoczesnego naczynia i bez wody. Do tego celu będę używał takiej glinianej miseczki z pokrywką. Zapraszam. Jak widzicie, takie naczynie to nic skomplikowanego. Zwyczajna gliniana miseczka zrobiona z rzecznej gliny i wysuszona na słońcu. Pojemność powinna być wystarczająca, żeby pomieścić dwa jajka. Do tej metody gotowania bardzo przydatny będzie także mokry mech. Żeby wszystko się udało, będę musiał dobrze wygrzać glinianą miseczkę przy ognisku. Wygrzewam miseczkę po to, by mógł ją później włożyć do żaru. Dzięki temu glina nie popęka. Co pewien czas przestawiam gliniane miseczki po to, żeby się nagrzały równomiernie. Żeby się nie poparzyć, używam liści.
A oto tajemnica gotowania jajek w glinianej misce. Oto co zrobię. Do glinianej gorącej miseczki włożę mokry mech. Następnie położę na nim jajka. Zakryję od góry kawałkiem mokrego mchu. I gotowe. Dla uzyskania lepszego efektu podłożę więcej chrustu. Minął już jakiś czas. Teraz jest najlepszy moment, żeby sprawdzić, czy moje jajka już są gotowane. Gliniane naczynie jest gorące. Będę musiał użyć scyzoryka, żeby podważyć denko. No to zobaczmy. Chwila prawdy. Czuję ciepło. Gliniane denko jest jeszcze ciepłe. Użyję liści, żeby się nie poparzyć. O, właśnie tak. No i chwila prawdy. Nie no, palcami tego nie będę robił. Podważę to nożem. Tak. O, pięknie. O, ciepłe. No, pięknie. Zobaczcie. Wyglądają na to, że się ugotowały.
Lepiej wezmę kawałek mchu. O tak. Zobaczcie. Wygląda nieźle. Naprawdę nieźle. Za chwilę zobaczę, co jest w środku. Czy rzeczywiście się ugotowało na twardo. Idealnie na twardo. Zobaczcie, jaki ma piękny kolor. Zobaczcie, ponieważ jajko było pieczone, a nie gotowane, białko ma zupełnie inny kolor. Nie stanowi to żadnej wady i smakuje całkiem nieźle. Powiem wam jedno. Jajko przygotowane w taki sposób jest przepyszne. Z powodzeniem można serwować taki przysmak w najlepszych restauracjach.